Hej wszystkim na moim kanale. Przyszłyśmy z wyjaśnieniami tutaj.
Nie są one łatwe.
Tak, z góry przepraszamy, że, że, że będziemy mówić trochę chaotycznie i nasze głosy będą się załamywać, ale...
To jest dla nas obu ciężka sytuacja. Musimy o niej w końcu powiedzieć już jakby...
Bo...
Byłyśmy cicho przez wystarczająco długo. Jak widzicie, <clears throat> jednego z nas tutaj nie ma.
Ym, nie nagrywałyśmy dużo ym, z pewnego powodu.
I jest ku temu powód. Wyduś to z siebie. Dasz radę, Hania, dasz radę. Dasz radę.
<laughs> Potrzebuję przerwy. Dobra, już przepraszam za to. Już jest wszystko w porządku. No więc y, od, od maja tak naprawdę mój kanał przestał istnieć, y, filmiki przestały, przestaliśmy nagrywać, bo tak naprawdę nie, nie miało to już sensu dla nas.
To nie byliśmy kompletni.
Zostałyśmy tylko dwie teraz. Cały czas mamy nadzieję, że Jaś gdzieś tam jest.
Wciąż czekamy na jego powrót.
O,
Zapalamy świeczka po świeczce.
od maja nie widziałyśmy Jasia. Jaś zaginął.
Jak pewnie pamiętacie, była pewna piosenka wypuszczona przez Hanię dziesiątego października. To były osiemnaste urodziny, ale nie wiemy nawet, czy to zobaczył. Nie mógł tego obejrzeć z nami, nie było go z nami w tamtym, w tamtym ważnym momencie.
Nie, nie chcemy robić tu szopki, po prostu chciałyśmy to powiedzieć, um, żebyście wiedzieli, dlaczego nas nie było i raczej już nie będzie, bo nie będzie dalszego sensu nagrywania.
Tak. Jeżeli Jaśka z nami nie będzie, po prostu proszę, módlcie się za niego, o, o jego powrót szybki, łatwy, bezpieczny.
Bo jest, jest jeszcze nadzieja, że go zobaczymy. Proszę, wysyłajcie es em esy o treści pomoc na numer osiem osiem trzy osiem. Zapalmy wszyscy świeczki i minutę ciszy dla Jasia poprosimy. Okej, dziękuję.
Dziękujemy.
To jest y, chyba tyle, co chcieliśmy przekazać, tak?
Chyba tak.
Przepraszamy, że to było takie chaotyczne.
To jest po prostu bardzo ciężka dla nas sytuacja.
Ro- sami musicie nas zrozumieć. Y, nie chciałyśmy was trzymać dalej w tej niepewności.
Tak. To chyba na tyle. Ostatni filmik, pożegnanie.
Że nie...
Żegnajcie.
Jezu! Co to jest?
Co się stało?
Byłem w przyszłości.
Co? Co?
Maciula, pokażę ci, co się działo.
Jaś? Niespodzianka dla mojego chłopaka.
Dziękuję bardzo.
Miley Cyrus! Nikt nie chce nas widzieć bez pomadki. Britney Spears to była!
Robert Downey junior
Robiłam! You like me, my Gucci shoes. Co? Co? Profesjonalnie. Farbujemy włosy. Już jest całe niebieskie.
Profesjonal.
Znędzni. I pokażemy w końcu naszą nutkę. Dobrze, że go zobaczyłam. On mógł mnie zabić. Pierwszy dzień egzaminów piszę polski. Dzień drugi. Trzeci dzień.
Jest czarodziejem, wychodzi słońce, dobrze fest.
Zostanę raperką. A ja właśnie nagrywam klip. Jaś sprzedał wczoraj swoje nerki. Normalnie wstyd.
Ktoś patrzy na moją dupę?
Skacz, tylko połam coś. Dlaczego tak jęczałeś? Jakby ci zęby wypadały! Zrobiliśmy to. Śliczne!
Razu, to ja.
Ej. Słyszałam jakieś piski i zaczęłam biec.
Może bym miał żyganie? Nie wiadomo.
Can't keep my hands to myself.
Wow!
Teraz już wszystko wiesz.
I'm back. Bye.